Przy mikrofonie Dariusz Rosiak. Dzień dobry Państwu, zapraszam na raport na dziś. Konflikt między dwojgiem liderów dążących do niepodległości Szkocji zaostrza się. Na sześć tygodni przed wyborami były przywódca nacjonalistów zakłada nową partię, a obecna liderka z trudem broni się przed zarzutami kłamstwa wobec parlamentu. Czy niezależne od Londynu państwo szkockie w Unii Europejskiej to polityczna mrzonka, która nigdy się nie zrealizuje? O tym porozmawiamy w raporcie na dziś, trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Raport na dziś to środowa wersja raportu o stanie świata, programu finansowanego przez słuchaczy, za co bardzo Państwu dziękuję. Każda, nawet drobna wpłata sprawia, że możemy robić nasz program dla Państwa z zachowaniem najwyższych standardów, na czym szczególnie nam zależy. Jeśli ktoś z Państwa miałby ochotę przyłączyć się do zbiórki, zapraszam na moje konto w serwisie patronite kropka p l. W ten sposób najprościej wesprzeć raport. A najprościej nas słuchać za pośrednictwem naszej strony raport o stanie świata kropka p l. Dziś szczególnie chciałem Państwu polecić nowe tematy w sekcji w powiększeniu, gdzie, jak sama nazwa wskazuje, zgłębiamy najważniejsze wydarzenia i zjawiska na świecie. Beata Mączka, która redaguje stronę, właśnie dorzuciła katalogi wywiadów i reportaży na temat Chiny w starciu z Zachodem, energetyka i Birma. W tym samym miejscu mogą Państwo posłuchać skatalogowanych raportowych treści na tematy związane ze szczepionkami na COVID, protestami na Białorusi i atakiem na Kapitol, a już wkrótce w powiększeniu będą pojawiać się nowe katalogi tematyczne. Tyle ogłoszeń. Adrian Bąk jest dziś wydawcą, Chris Wawrzak realizatorem programu. Agata Kasprolewicz jest z nami duchem, a my z nią. Zaczynamy. Moim gościem jest dziś Katarzyna Sobiepanek z portalu U K Politics po polsku. Dzień dobry pani.
Dzień dobry Państwu i dzień dobry Panu.
Szkocki dziennikarz, bardzo znany w Wielkiej Brytanii, Andrew Neil, można powiedzieć legenda brytyjskiego dziennikarstwa politycznego, powiedział niedawno, że Szkocja to jest republika bananowa bez bananów. Dla wielu to może się wydawać szokujące, bo, bo wielu ludziom się Szkocja kojarzy z takim, powiedziałbym, nordyckim rajem. Piękne przestrzenie, gościnni ludzie, może trochę pada, ale tak w ogóle to jest pięknie. Mają lepszy system edukacji, lepszych polityków, wyższy standard życia. W ogóle w Szkocji jest wszystko lepsze niż w Anglii. Za chwilę będzie niepodległa, yy, ogłosi yy, secesję z Unii Zjednoczonego Królestwa i przyłączy się do Unii Europejskiej i wszyscy będą szczęśliwi. Proszę powiedzieć, skąd się wziął ten wizerunkowy spadek popularności Szkocji i czy rzeczywiście on ma miejsce, bo może Andrew Neil po prostu się myli.
Myślę, że Andrew Neil Nie tyle się myli, co on właśnie chciałby wykreować tego rodzaju wizerunek Szkocji w Anglii. Jest taka grupa brytyjskich polityków, która mówi, że Szkocja to są tylko problemy, albo też, że Szkocja żeruje jakby na, na, na tym, że jest częścią Zjednoczonego Królestwa, a dla Anglii w tym żadnych, żadnych pozytywnych skutków nie ma. Zresztą patrząc też w ogóle na, na, na sondaże wśród działaczy partii konserwatywnych, to część wręcz mówi, że jakby Szkocja się odłączyła, to byłoby nawet dużo lepiej dla Wielkiej Brytanii. Wtedy ona stałaby się tym takim właśnie rajem. Natomiast rzeczywistość jest oczywiście trochę inna. Te dwa kraje wewnątrz Zjednoczonego Królestwa są od siebie zależne. Oczywiście Anglia jest bogatsza, Anglia rządzi. Natomiast Szkocja też ma dla Wielkiej Brytanii spore znaczenie też strategiczne i, i jeżeli chodzi o zasoby oczywiście. Natomiast to no, bardzo ciekawe porównanie z tą Republiką Bananową, bo ja o Szkocji mam zupełnie inne zdanie. Przede wszystkim zielony kolor mi się tu najbardziej kojarzy, a nie żółty. I też zielony kolor, jeżeli chodzi o niepodległość.
On nawiązywał oczywiście do tych kłopotów politycznych i do tego chaosu politycznego, który w ostatnich miesiącach zaistniał w Szkocji. Chyba to po prostu ma miejsce. Kłótnia pomiędzy politykami, którzy kiedyś byli bardzo ze sobą związani od strony zawodowej, żeby była jasność, prawda? A dziś są skłóceni.
Mhm.
Alex Salmond, właściwie można powiedzieć legenda nacjonalizmu szkockiego, człowiek, który w Szkockiej Partii Narodowej zrobił bardzo wiele, i Nicola Sturgeon, nowa gwiazda polityki nie tylko szkockiej, ale brytyjskiej w ostatnich latach. Skąd ta kłótnia się wzięła? Proszę wyjaśnić polskim słuchaczom, dlaczego oni się nie lubią nagle.
Alex Salmond jest też ojcem oczywiście pierwszego referendum, bo to on doprowadził do tego, że David Cameron e, wspólnie z nim ustalił zasady i stwierdził, że jeżeli w dwa tysiące jedenastym roku S N P wygra, czyli Szkocja, Szkocka Partia Narodowa, której wtedy Salmond przewodził, wygra wybory, to będzie referendum i to pierwsze referendum się odbyło w dwa tysiące czternastym roku. Później ta sytuacja zaczęła się troszeczkę bardziej komplikować, pojawiła się następczyni, pojawiła się Nicola Sturgeon, oni ze sobą bardzo długo współpracowali, bardzo e, zgodnie i S N P sobie radziło, powiedziałabym, bardzo dobrze. Natomiast e, potem zaczęły się problemy, które wynikały także z tego, że Salmond został oskarżony o molestowanie seksualne, został oskarżony o gwałt. E, S N P prowadziło swoje własne śledztwo przeciwko niemu. Oczywiście on odszedł z funkcji lidera, w dwa tysiące siedemnastym roku stracił w ogóle mandat do Westminsteru w tych wyborach, które zorganizowała wtedy Theresa May. I zaczęły się kłopoty, on zaczął odchodzić od tej głównej linii partii, zaczął swój własny show chociażby na Russia Today, co też zostało w partii odebrane bardzo negatywnie. No i cały czas się toczyło to śledztwo, toczyło się śledztwo S N P przeciwko niemu. Tam też dochodziło do różnych nieprawidłowości, potraktowano go jego zdaniem bardzo niesprawiedliwie. On z tych wszystkich zarzutów został uniewinniony wiosną zeszłego roku. Natomiast S N P cały czas odmawiało mu jakby powrotu do, do tej mainstreamowej polityki. Nicola Sturgeon była już w tym momencie gwiazdą S N P.
I nie było jakby miejsca dla nich obojga w tej jednej partii, ale też ich wizje niepodległości, ich wizje referendum się zaczęły rozchodzić. I tu możemy właśnie chyba powiedzieć o tych postulatach, jakie oni w tej chwili mają.
Dobrze, jeśli pani pozwoli, jeszcze pozostańmy trochę przy tych sprawach personalnych, bo one w tym wypadku chyba są bardzo istotne.
Mhm.
Salmond rzeczywiście w marcu ubiegłego roku został uniewinniony. Przed kilkoma dniami mieliśmy uniewinnienie, jeśli tak można powiedzieć, choć chyba nie, nie do końca pełne.
Mhm.
To są sprawy formalno-prawne, które być może warto zostawić na boku. No w każdym razie pani Nicola Sturgeon była oskarżona o to, że wprowadziła parlament w błąd. Orzeczono, że nie wprowadziła parlamentu w błąd. Tym niemniej no taka zawiesina ciągle się unosi. Salmond po prostu oskarża panią Sturgeon, że ona kierowała spiskiem, który miał go pogrążyć, prawda?
Tak, tak. On, on ją o to oskarża. Oskarża też o to, że chciała go po prostu odsunąć od polityki i sama przejąć władzę. No tutaj tak, tego rodzaju konflikty się bardzo często zdarzają. Natomiast to, o czym pan mówi, ten, jak, jakby dwie sprawy. W marcu go uniewinniono, potem w lip-, też jakoś wiosną, sądownie, tak, potem policja zamknęła śledztwo w tej sprawie.
Sądownie, prawda?
Natomiast parlament szkocki zaczął swoje własne, własne śledztwo w sprawie śledztwa, które z kolei S N P właśnie przeciwko swojemu byłemu liderowi prowadziły, które Nicola Sturgeon, którym Nicola Sturgeon skierowała. I ostatnie tygodnie, praktycznie od, od początku tego roku, to była tak, to był taki teatr polityczny, w którym Alex Salmond miał się pojawić przed komisją, która właśnie tę sprawę badała. Nicola Sturgeon też się miała pojawić, on miał złożyć swoje oświadczenia, ona miała złożyć swoje oświadczenia, ale jemu nie pozwolono opublikować części materiałów, które, które sąd po prostu miał u siebie i jakby zabronił publikacji dla szerszej publiczności. On powiedział, że w takim razie on się nie pojawi przed tą komisją, wtedy Sturgeon też się wycofała z tego pojawienia się tam. I tak przez kilka tygodni czekaliśmy na to, kto będzie pierwszy, kto się tam wypowie, kto będzie miał ostatnie słowo. I potem faktycznie doszło do tej sytuacji, kiedy Nicola Sturgeon została, została najpierw przez Salmonda, a potem przez komisję oskarżona o to, że wprowadziła parlament w błąd. I oczywiście tutaj, tutaj takie złamanie etyki um, poselskiej, ministerialnej mogłoby doprowadzić, i mówiło się o tym przez kilka tygodni, że doprowadzi do tego, że ona będzie musiała odejść z funkcji. Została ułaskawiona, nie do końca, została jakby, te, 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 te zarzuty zostały odrzucone. Nie do końca jest to jeszcze jasne i wyjaśnione, natomiast mamy kampanię wyborczą. Weszliśmy od piątku czy od czwartku zeszłego tygodnia w kampanię wyborczą i wiadomo było, że nie chodzi tu tak naprawdę o wyjaśnienie kroczek po kroczku, co się wydarzyło. Chodziło o to, jak opinia publiczna to odbierze. I też kiedy patrzyliśmy na sondaże, cały czas było to pytanie, czy Poparcie dla S N P, które bardzo mocno wiąże się jakby z osobą pani Sturgeon, która jest bardzo popularna, tak jak pan powiedział, nie tylko w Szkocji, Wielkiej Brytanii, ona też się stała w pewnym sensie w Europie popularna, bo Szkocja w pewnym momencie radziła sobie z pandemią lepiej, przynajmniej patrząc na statystyki, niż, niż reszta Zjednoczonego Królestwa. I jej popularność rosła, rosła popularność S N P i w tym momencie też jakby media brytyjskie się bardziej zainteresowały tym konfliktem z Salmondem, licząc na to być może, że, to, że ta popularność jej spadnie. Na ten moment nie mamy jeszcze nowych sondaży, które mogłyby powiedzieć, tak stuprocentowo określić, czy ten konflikt Salmond-Sturgeon wpłynął na poparcie dla S N P. Czekamy cały czas na te pierwsze sondaże też dla nowej partii Salmonda. Ale tak, ale tak to, to był wielki teatr polityczny, który w Szkocji na pewno wybrzmiał, wybrzmiał też w Zjednoczonym Królestwie. Też moim zdaniem partia konserwatywna, z którą wspomniany przez pana Andrew Neil ma pewne związki i pewne sympatie, też chciała ten konflikt jakby jeszcze bardziej podburzyć, jeszcze bardziej zaostrzyć, żeby po prostu poparcie dla nacjonalistów spadło, ponieważ, i tutaj jeżeli dochodzimy już do tego tematu samych wyborów, szóstego maja mamy wybory do Zgromadzenia Regionalnego do Holyrood w Edynburgu, czyli do Regionalnego Parlamentu Szkocji, który ma dość silne kompetencje, przede wszystkim w tych sprawach lokalnych, ale też w niektórych podatkach.
Mhm.
Natomiast główne pytanie w tym, w tym, w tych wyborach to będzie pytanie, czy Szkocja będzie się starała o zorganizowanie kolejnego referendum niepodległościowego. I e, kiedy patrzymy na sondaże, wiemy, że S N P ma poparcie rzędu mniej więcej pięćdziesiąt procent, więc ono te wybory na pewno wygra. To przyznają wszyscy, to przyznają nawet moi rozmówcy z Partii Konserwatywnej.
Choć nie wiadomo, czy będzie w stanie samodzielnie rządzić, prawda? To jest istotne pytanie.
To jest zasadnicze pytanie, ponieważ e, troszeczkę tak jak było w dwa tysiące jedenastym roku, S N P zakłada, że jeżeli zdobędzie samodzielną większość, to będzie jednoznaczny przekaz polityczny dla Londynu, że Szkoci chcą drugiego referendum. I jak się patrzy też na, na przykład na poparcie pomysłu referendum, pomysłu niepodległości i, pomysł, i poparcie dla S N P, to są mniej więcej te same osoby, więc faktycznie te wybory są pewnego rodzaju w oczach wyborców takim quasi-referendum.
Z tym, że oczywiście to było ćwiczone, jak pani wie i słuchacze wiedzą, to już przechodziliśmy w czasach Camerona, to przechodziliśmy już raz wcześniej. Szkoci za każdym razem wypowiadają się przeciw secesji. I oczywiście, że spekulujemy w tej chwili i bardzo trudno jest powiedzieć, być może te wybory będą jak, jakąś wskazówką, tak jak pani mówi. Ale czy to nie jest tak, że nie tylko Szkoci i nie tylko część Brytyjczyków z różnych powodów, ale w ogóle cała Europa czasem patrzy na tą Szkocję jako na taki kraj, który pokaże nową drogę, prawda? Pokaże, że nawet jeśli jesteś w Unii z państwem, które jest eurosceptyczne, które nie chce mieć nic wspólnego z Unią, to można się z tego wydobyć, można z tego wyjść, wypłynąć na szerokie wody i będąc krajem nowoczesnym przyłączyć się do Unii Europejskiej. Czy to nie jest gdzieś jakaś mityczna figura polityczna, która po prostu nie ma nic wspólnego z rzeczywistością?
To jest bardzo dobre i bardzo ciekawe pytanie i myślę, że zaczynając od takiej ogólnej odpowiedzi powiedziałabym, że troszeczkę tak. Przede wszystkim S N P w swoim programie uczyniło niepodległość swoim głównym hasłem i wykorzystuje go owszem do gry politycznej. Natomiast moim zdaniem wykorzystuje go na tyle mądrze, że w momencie, kiedy poparcie dla pomysłu niepodległości na przykład około dwa tysiące osiemnastego roku nie było takie duże jak w tej chwili, to oni się z tego pomysłu tak po cichutku wtedy wycofali, z pomysłu ogłoszenia konkretnej daty. Natomiast w tej chwili poparcie dla referendum i poparcie dla niepodległości znowu wzrosło. I w tym momencie wró- wrócę jeszcze w ogóle do, do tego, po co drugi raz w ogóle podchodzimy do tej kwestii, skoro w dwa tysiące czternastym roku Szkocja powiedziała nie. Sytuację zasadniczo zmienił Brexit, a nawet nie sam wynik jakby referendum brexitowego w dwa tysiące szesnastym roku, ale fakt, że potem do władzy doszedł Boris Johnson i on przeprowadził to, co w oczach Szkocji, która, przypomnę, jako region głosowała za pozostaniem w Unii Europejskiej, w oczach Szkocji było twardym Brexitem, to znaczy Zjednoczone Królestwo wyszło ze wspólnego rynku i wyszło z Unii Celnej. I Szkoci, kiedy jeszcze Theresa May zastanawiała się, jaki ten Brexit ma być, to poparcie dla niepodległości nie, nie było takie duże. Kiedy do władzy doszedł Boris Johnson, przeprowadził twardy Brexit, sondaże dla e, poparcia niepodległości poszły zdecydowanie w górę. I sam też Boris Johnson jest taką osobą, która w Szkocji jest bardzo kontrowersyjna. Zresztą jak się wczoraj się odbyła debata właśnie przed wyborami, Nicola Sturgeon kilkakrotnie starała się podkreślić, że to nie chodzi o to, że niepodległość jest naj, najlepsza i jedyna na, na świecie. To chodzi o to, żeby Szkocja decydowała za siebie, a nie żeby decydował za Szkocję Boris Johnson. Jest on tak bardzo nielubianą figurą.
Skoro pani wraca i słusznie do spraw personalnych, to może zatrzymajmy się przy tym, bo rzeczywiście spora część kariery Nicola Sturgeon budowana jest na tym, że próbuje ona obsadzić siebie jako alternatywę dla Borysa Johnsona i to przez bardzo długi czas działało, prawda? Bo pamiętajmy o tym, my teraz, y, zwłaszcza w Polsce, patrzymy na Wielką Brytanię i, i przyglądamy się, jaki sukces odnoszą w akcji szczepionkowej i w ogóle, że wszystko dobrze idzie i może już w kwietniu będą otwarte restauracje w Londynie z ogródkami, wszystko jest ekstra, dzieci wracają do szkół i tak dalej. Parę miesięcy temu jeszcze Wielka Brytania była pośmiewiskiem Europy i Boris Johnson, dopóki nie zachorował, traktowany był jako niemalże covidosceptyk, prawda?
Tak.
Tymczasem pani Nicola Sturgeon to była osoba ostrożna, zatroskana, gotowa do wprowadzania obostrzeń. Szkocji to się doskonale sprawdzało, bo rzeczywiście, tak jak pani wspomniała, na początku miała lepsze statystyki, jeśli chodzi o pandemię, niż Anglia. Dla niej ta walka z tym białym mężczyzną z rozczapierzoną fryzurą i dziwnymi poglądami i dziwnymi czasami wypowiedziami było takim mięsem politycznym, prawda? Ona z tego czerpała.
Można na to tak spojrzeć, a można też po prostu spojrzeć na to w ten sposób, że brytyjscy wyborcy też tak myśleli. I ona po prostu wpisała się, przepraszam, szkoccy wyborcy też tak myśleli. I ona się wpisała w ten sam trend, to znaczy była dużo ostrożniejsza niż Johnson, bardziej, tak jak pan mówi, bardziej zatroskana, jeżeli chodzi o wyborców i wyborcom to się, to się podobało i to było widać. To było widać w poparciu dla S N P, które rosło wiosną, latem, jesienią, do grudnia praktycznie. To było widać też, niektórzy mówią, w poparciu właśnie dla idei niepodległości, bo to nawet profesor John Curtice, który każdy, kto się interesuje sondażami Wielkiej Brytanii, zna to nazwisko, to jest jeden z naj-, najlepszych specjalistów od sondaży, mówił, że nawet wśród osób, które były jakby przeciwne niepodległości, które na pytanie, czy Szkocja powinna być niepodległa, odpowiadały nie, ale już na pytanie, czy Szkocja lepiej poradziłaby sobie z pandemią, gdyby była niezależna, gdyby to Nicola Sturgeon decydował o wszystkim, a nie Boris Johnson, od-, odpowiadali tak. I w tym momencie pojawił się też ten wzrost poparcia dla niepodległości. Niektórzy mówią, że te dwie rzeczy były ze sobą bardzo mocno skorelowane. I oczywiście możemy tutaj patrzeć na Nicolę Sturgeon jako, jako polityczkę czy polityka, który y, cynicznie może wykorzystuje dla swoich celów um, y, sytuację, a może po prostu miała rację i może pragmatycznie.
Nie cynicznie, pragmatycznie, tak jak normalni politycy, tak.
Tak, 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 jak najbardziej tak.
Porozmawiajmy chwilę na temat tej nowej partii Salmonda. Po co on w ogóle ją założył, skoro twierdzi, że ma takie same cele jak S N P, jak Szkocka Partia Narodowa?
To jest bardzo ciekawa rzecz, bo o tej partii, o tym, że, że Salmond chce założyć nową partię, mówiło się już rok temu. On nawet w tym momencie sprzedał swoje udziały tam w jednej z firm i, i, i zaczął szukać jakby środków i mówiło się, że założy partię, ale bardzo długo czekał. I mówiło się też, że założy partię, która będzie startowała tylko i wyłącznie na listach wyborczych, a nie w okręgach, bo w Szkocji mamy ten taki podwójny system. Do tego może za chwilę przejdziemy. Ale o co chodzi? Chodzi o to, że po pierwsze S N P, tak jak mówiliśmy, być może nie zdobędzie samodzielnej większości, więc Salmond chciałby te swoje mandaty proniepodległościowe do tej ewentualnej koalicji proniepodległościowej dołożyć i oczywiście mieć też w tym momencie być tym języczkiem uwagi i być może sterować to, w jaki sposób to referendum miałoby się, miałoby się odbyć. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest też taka, że te dwie partie teoretycznie mają takie same cele, to znaczy mówią o niepodległości, ale jeżeli chodzi o S N P, ono mówi otwarcie o tym, że Szkocja powinna dołączyć do Unii Europejskiej. Nie mówią jak, ale mówią, że taki jest cel. Co do Salmonda na ten moment nie wiemy, czy on nie będzie mówił jednak o bardziej narodowych, nacjonalistycznych kwestiach niż na dołączeniu do Unii Europejskiej.
Zważywszy na jego sympatię do Russia Today i do współczesnej Rosji, można mieć co do tego wątpliwości, tak.
Właśnie. Właśnie i to jest też bardzo ciekawe, że jest to polityk, którego de facto jawnie Rosja jakby finansuje przez ten program w tej propagandowej stacji rosyjskiej, ale, ale na ten moment nie mamy jakby więcej informacji na temat tutaj powiązań, więc nie, nie wchodziłabym w to jeszcze. Ale on na pewno też swoją partię będzie kierował w taki bardziej konserwatywny nurt, jeżeli chodzi o poglądy społeczne.
Tutaj na przykład pojawił się ten konflikt niedawno w S N P, jeżeli chodzi o prawa osób transpłciowych. To znaczy S N P jest tutaj bardzo otwarte, mówi o tym, że każdy powinien decydować i deklaro-, deklaratywnie mówić, czy jest kobietą, czy jest mężczyzną. Nie wszystkie kobiety szczególnie uważają, że to jest dobre, że mogą, uważają, że mogą z tego wynikać problemy i, i część właśnie posłów S N P jest sceptycznie nastawiona do takiego otwartego podejścia. I patrząc na to, kto w tej chwili do tej Alba Party chce dołączyć, no to wydaje się, że to będzie też bardziej taki konserwatywny nurt. A tak naprawdę jest jeszcze kwestia tego, że nawet jeżeli w tym momencie Londyn nie zgodzi się na referendum niepodległościowe, bo pamiętajmy, że jeżeli mówimy o tej uporządkowanej ścieżce i zakła-, załóżmy, że S N P wygrywa wybory, załóżmy, że uważa, że ma polityczny mandat do realizacji tego drugiego referendum, to cały czas Londyn musi się na nie zgodzić. Ale Londyn prawdopodobnie się nie zgodzi. Mówi na ten moment, że nie. Boris Johnson kilkakrotnie powiedział, że referendum odbyło się w dwa tysiące czternastym roku, drugiego na razie nie chcemy organizować.
David Cameron wówczas mówił, że to jest referendum na pokolenie, które przez pokolenie załatwia problem niepodległości Szkocji.
Tak.
Pokolenie to jest mniej więcej piętnaście, może dwadzieścia lat, więc za wcześnie, aby ponownie decydować.
I Boris Johnson mniej więcej w tej chwili to powtarza i, i mówi, że na, na referendum się nie zgodzi. I w tym momencie jest pytanie, co zrobi S N P. S N P kilka dni temu przedstawiło projekt ustawy niepodległościowej i tam właśnie terminu referendum jako takiego zapisanego nie ma. Jest napisane, że to parlament, nowy szkocki parlament ma zdecydować. Wczoraj w debacie politycznej Nicola Sturgeon powiedziała, że to referendum powinno się odbyć w ciągu dwóch i pół roku. Natomiast jeżeli Londyn się nie zgodzi, no to jest pytanie, czy Szkocja pójdzie drogą Katalonii, będzie próbowała stworzyć swoje własne jakby niezależne referendum, czy też nie. Nicola Sturgeon jakiś czas temu zapowiadała, że ona tego nie zrobi, że będzie szukała tej ścieżki prawnej, że pójdzie do sądu i będzie się starała po prostu uzyskać werdykt sądu, że to parlament w Szkocji samodzielnie może decydować, a bez zgody Westminsteru i że ona będzie raczej szła tą ścieżką taką uporządkowaną i prawną.
Tym bardziej, że to porównanie z Katalonią jest o tyle niekoniecznie trafne, dlatego że Katalończycy realnie rzecz biorąc nie mają prawa odłączyć się od Hiszpanii, jeżeli Madryt się na to nie zgodzi.
Mhm.
Co do tego, czy Szkoci się odłączą od Zjednoczonego Królestwa, czy nie, Londyn nie ma nic do gadania, jeżeli przeprowadzane zostanie referendum. Tylko muszą na to referendum wyda- wyrazić zgodę, prawda?
O, tutaj bym troszeczkę polemizowała z tą kwestią, bo to zależy, co zostanie zapisane w ustawie o tym referendum. Nawet jeżeli Londyn zgodzi się na referendum, to będzie musiał przez brytyjski parlament przejść cały proces legislacyjny i będzie ustawa, tak jak była ustawa w dwa tysiące dwunastym roku przed referendum tym pierwszym.
Mhm.
I w zależności od tego, co tam będzie zapisane, tak, takie to referendum będzie miało znaczenie. Teoretycznie może być tam zapisane, że to referendum nie będzie wiążące, na przykład.
Mhm.
Ale też To też latem zeszłego roku pojawił się taki pomysł, żeby okej, Londyn zgadza się na referendum, ale najpierw usiądziemy i się zastanowimy dokładnie krok po kroku, co by się miało zdarzyć, jeżeli Szkoci zagłosują za wyjściem ze Zjednoczonego Królestwa. I w tym momencie w tym projekcie ustawy można zapisać wszystko. Można zapisać e, przyszłość funta, można zapisać przyszłość tego podzielenia gospodarki, rozdysponowania zasobów i tak dalej. I to już samo w sobie może jakby uczynić e, niezależność Szkocji po prostu de facto nieprawdziwą, tak? To znaczy Szkocja może zostać niepodległa, ale będzie cały czas zależna od, od Anglii.
Niemożliwą.
I, I mówię, to wszystko zależy od tego, co by zostało w tym referendum zapisane. To jest też lekcja z referendum Brexitu w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy nie było takie, takie, takich zapisów ustawy, więc po, po wyniku e, za Leave mieliśmy otwartą drogę. Wszystko się mogło wydarzyć i dlatego był taki chaos.
Proszę mi powiedzieć jeszcze jedną rzecz, bo my rozmawiamy na temat ewentualnego rozpadu Zjednoczonego Królestwa poprzez secesję Szkocji. Tak się zastanawiam, czy my w ogóle rozmawiamy na temat, bo może to jest tak, że prawdziwy rozpad Zjednoczonego Królestwa nie nastąpi przez secesję Szkocji, ale Irlandii Północnej.
O właśnie.
Ja wiem, że ruszam temat, na który możemy kolejne pół godziny rozmawiać.
Mhm.
Na to już czasu nie mamy, ale chciałbym tylko, żeby pani zasygnalizowała swoją opinię na ten temat. Czy to nie jest tak, że ta dynamika polityczna, która w tej chwili funkcjonuje w Irlandii Północnej, zwłaszcza właśnie po Brexicie i zwłaszcza w związku z tym, że realnie rzecz biorąc mamy granicę celną na Morzu Irlandzkim pomiędzy Republiką Irlandii i Irlandią Północną, a resztą Zjednoczonego Królestwa, że ta dynamika steruje nas wszystkich w kierunku tego, że wcześniej czy później po prostu to, to pytanie zostanie zadane ludziom, gdzie wolą być, mieszkańcom Irlandii Północnej. Czy w Republice Irlandzkiej, czy w Zjednoczonym Królestwie.
I tutaj sprawa jest o tyle prostsza, że mamy już ścieżkę prawną do tego, jak to zrobić i jakby to miało wyglądać, bo to jest zapisane.
No tak, tutaj jasne jest.
E, tak, Irlandia Północna, wszyscy, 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 większość ekspertów mówi, że jest na drodze do połączenia się z Republiką Irlandii, a przynajmniej do zadania sobie pytania, czy tego chce, przez, tak jak pan wspomniał, granicę, która de facto powstała i fakt, że Republika Irlandii po prostu gospodarczo będzie miała coraz więcej z Irlandią Północną wspólnego i w ogóle Unia Europejska jako taka. I to jest w, w kontekście Szkocji, ja myślę, że, um, że S N P będzie bardzo mocno patrzyło na to, co się tam dzieje. Bo jeżeli patrzymy jeszcze raz na sondaże niepodległościowe w Szkocji, one są tak naprawdę pół na pół. Więc y, dążenie do referendum ma swoje konsekwencje. To referendum mogłaby Szkocja w tej chwili, Szkocka Partia Narodowa przegrać. Natomiast jeżeli sytuacja w Irlandii Północnej będzie, będzie zmierzała w kierunku coraz mocniej pytania o to, czy Szkocja, czy Irlandia Północna ma się połączyć z Republiką Irlandii, to być może dla Szkocji, dla Szkockiej Partii Narodowej lepiej byłoby po prostu poczekać na wynik tamtego referendum i na Na zasadzie takiego rozpędu po prostu wtedy zrobić też, te, to, też to referendum w Szkocji. Myślę, że taka droga byłaby dla Szkockiej Partii Narodowej rozsądniejsza niż ryzykowanie w tej chwili referendum, które mogłaby, które mogłaby przegrać. Ale jeżeli chodzi w ogóle o Irlandię Północną, no to y, sytuacja jest bardzo ciekawa, ale też y, jakby, tak jak mówię, tam jest sytuacja bardziej poukładana i też y, opcje polityczne są bardziej poukładane i mają więcej czasu. Bo też Republika Irlandii sceptycznie podchodzi do tego, żeby wchłonąć Irlandię Północną, bo to są koszty, to jest trudna prowincja, trudna też ze względów historycznych, ze względu na te dwie społeczności, które tam ze sobą funkcjonują. Ale patrzy się, patrząc po prostu na działania rządu w Dublinie, widać, że są programy integracyjne uruchamiane, więc może nie pięć lat, może osiem, może dziesięć, ale to pytanie w końcu tam padnie i jeżeli Wielka Brytania, czy Anglia już w tej chwili nawet mówimy, będzie się od Unii Europejskiej oddalać, będzie coraz więcej wprowadzać regulacji własnych, coraz więcej będzie tych na, na granicy tych, tych wszystkich biurokratycznych problemów, to tak, na pewno Irlandia Północna jest tutaj tym miejscem, na które trzeba będzie, trzeba będzie uważnie patrzeć.
I to sobie zostawiamy na następną rozmowę. Bardzo pani dziękuję. Katarzyna Sobiepanek z portalu U K Politics po polsku była gościem raportu o stanie świata. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję serdecznie.
To tyle na dziś. Zapraszam państwa serdecznie na program przedświąteczny w Wielką Sobotę. Adrian Bąk, Chris Wawrzak, Dariusz Rosiak i Agata Kasprolewicz. Dziękujemy państwu.
Raport o stanie świata od marca ubiegłego roku rozwija się dzięki Państwa zaangażowaniu i szczodrości. To dzięki Wam możemy opowiadać o świecie przy pomocy dźwięków. Dzięki Wam ten program może być przygotowywany w profesjonalny sposób z zachowaniem najwyższej jakości, bo na nią zasługują słuchacze raportu o stanie świata. Z serca dziękujemy wszystkim Państwu za wpłaty. Wasza hojność jest dla nas ogromnym zobowiązaniem. Zbiórka na patronite kropka p l ciągle trwa. Zachęcam do udziału w niej. Najhojniejsi patroni raportu o stanie świata to artrage kropka p l. Książki dostępne dla każdego. Za tyle, ile chcesz zapłacić. Bierz i czytaj. Firma Prosper z Sosnowca, hurtownia elektroenergetyczna i właściciel marki Czystuś. Firma Wenterm z Niepołomic, generalny wykonawca instalacji sanitarnych i odnawialnych źródeł energii. Magda Krasgorzkowska, właścicielka marki Miło Mi Beauty, najmilszego day spa w Pruszkowie i okolicach. w w w kropka miło mi beauty kropka p l. Catering dietetyczny Lightbox, oferujący dietę pudełkową z wyborem potraw z różnych kuchni świata.
Michał Małkiewicz. Firma Software Mill. Od zawsze zdalni, programują dla całego świata. Dom wydawniczy Muza, bo świat nie jest nam obojętny. Firma Surfshark, dostawca sieci V P N, narzędzia, które zapewnia prywatność i bezpieczeństwo w sieci. Uber, myślimy globalnie, działamy lokalnie. A także firma Ampio Smart Home, B I M V kropka P L, kursy online dla inżynierów. Mariusz Drużyński, Galmet, polskie pompy ciepła. Tomasz Hunc, Palarnia Kawy La Cafo z Augustowa. Gosia i Michał Kowalczewscy. Alan Meller, aplikacja Moja Gazetka. Polska proekologiczna aplikacja zakupowa z gazetkami promocyjnymi i nie tylko. Moja Gazetka, kupuj mądrze. Paweł Nowy-Nowak, Michał Piętoń, projektant znaków graficznych. Drukarnia cyfrowa totem kropka com kropka p l. Dla nas książka zasługuje na najwyższą jakość. Wydawnictwo Uniwersytetu Łódzkiego. Nauka w dobrym wydaniu. Fundacja Wasowskich, opiekująca się spuścizną Jerzego Wasowskiego i wydawca książek Grzegorza Wasowskiego. Szczegóły na wasowscy kropka com. Dziękujemy bardzo. To dzięki Państwu mamy raport o stanie świata.